10 najmniejszych miast w województwie pomorskim. Numer 10. Brusy. Jest to miasto położone w północnej Polsce na terenie powiatu chojnickiego, w gminie wiejsko-miejskiej Brusy, której jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 5232 mieszkańców, a jego powierzchnia to ponad 5 km2. Historia miejscowości zaczyna się w wieku XIV, a dokładniej w roku 1351, kiedy wówczas wieś Brusy była lokowana na prawie chełmińskim. Jedynym zabytkiem w mieście jest kościół parafialny Wszystkich Świętych wraz z cmentarzem. Numer 9. Debrzno. Jest to miasto położone w północnej Polsce na terenie powiatu człuchowskim w gminie wiejsko-miejskiej Debrzno, której jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 5102 mieszkańców, a jego powierzchnia to 7,5 km2. Pierwsze wzmianki o Debrznie pochodzą z wieku XII, wówczas średniowiecznej osadzie. Z najważniejszych zabytków i atrakcji w mieście należy wymienić XIX-wieczny kościół parafialny Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, mury obronne oraz basztę młyńską. Numer 8. Nowy Staw. Jest to miasto położone w północnej Polsce, na terenie powiatu malborskiego, w gminie wiejsko-miejskiej Nowy Staw, której jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 4283 mieszkańców, a jego powierzchnia to prawie 5 km2. Pierwsza wzmianka o miejscowości pochodzi z wieku XIV, kiedy w dokumentach wymieniono kościół parafialny na Żuławach Wiślanych. Z najważniejszych zabytków w mieście należy wymienić XVI-wieczną kolegiatę świętego Mateusza, ruiny fortyfikacji miasta, dawny kościół ewangelicki, zabytkową wieżę ciśnień z roku 1914 oraz coś dla fanów urbexu, zabytkowe zakłady przemysłowe, to jest słodownię i cukrownię. Numer 7. Łeba. Jest to miasto położone w północnej Polsce, na terenie powiatu lęborskiego w gminie miejskiej o tej samej nazwie. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 3675 mieszkańców, a jego powierzchnia to prawie 15 km2. Z najważniejszych zabytków i atrakcji w mieście należy wymienić kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, ruchome wydmy w Słowińskim Parku Narodowym, ruiny murów gotyckiego kościoła świętego Mikołaja z XIV wieku, Muzeum Motyli, Piernikowy Dom do góry nogami, Oceanarium, Narodowe Muzeum Morskie oraz coś dla najmłodszych, Park Dinozaurów Łeba Park.
Numer 6. Skórcz. Jest to miasto położone w północnej Polsce, na terenie powiatu starogardzkiego, w gminie Skórcz. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 3611 mieszkańców, a jego powierzchnia to prawie 4 km2. Pierwsze wzmianki o miejscowości pochodzą z wieku XIV, kiedy powstał na tym terenie gotycki kościół. Z najważniejszych zabytków w mieście należy wymienić gotycki kościół Wszystkich Świętych oraz parę zabytkowych domów i kamienic. Numer 5. Kępice. Jest to miasto położone w północnej Polsce, na terenie powiatu słupskiego, w gminie wiejsko-miejskiej Kępice, której jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 3575 mieszkańców, a jego powierzchnia to ponad 6 km2. Jedyny zabytek w Kępicach to kościół parafii Matki Bożej Różańcowej, powstały niedawno, bo w roku 1971. Numer 4. Hel. Jest to miasto położone w północnej Polsce, na terenie powiatu puckiego w gminie miejskiej o tej samej nazwie. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 3261 mieszkańców, a jego powierzchnia to prawie 22 km2. Historia tzw. Starego Helu zaczyna się w roku 1198, kiedy to pojawiła się pierwsza wzmianka o miejscowości rybackiej Gelen. W roku 1351 Hel otrzymuje prawa miejskie. W roku 1526 miejscowość została sprzedana Gdańskowi przez króla polskiego Zygmunta I Starego ze względu na swoją słabą kondycję finansową. Po tym czasie dzieje Helu pozostają nieznane. Miasto upadało, aż w końcu zostało spalone przez pożar i zalane przez morze ze względu na zmieniającą się linię brzegu. Tak zwany Nowy Hel powstał jako osada zamieszkała przez mieszkańców Starego Helu. Z najważniejszych zabytków i atrakcji w mieście należy wymienić latarnię morską z roku 1942, fokarium, zespół fortyfikacji miejskich oraz kościół Bożego Ciała powstały w latach 1931-32. Numer 3. Czarna Woda. Jest to miasto położone w północnej Polsce, na terenie powiatu starogardzkiego, w gminie wiejsko-miejskiej Czarna Woda, której jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 2769 mieszkańców, a jego powierzchnia to prawie 10 km2.
Z najważniejszych zabytków w mieście należy wymienić kościół parafialny Matki Boskiej Częstochowskiej oraz zabytkowy dworzec kolejowy. Numer 2. Jastarnia. Jest to miasto położone w północnej Polsce, na terenie powiatu puckiego w gminie wiejsko-miejskiej Jastarnia, której jest gospodarzem. Jego populacja według danych z roku 2018 wyniosła 2708 mieszkańców, a jego powierzchnia to prawie 8 km2. Pierwsza wzmianka o miejscowości pochodzi z roku 1378 z dokumentu wystawiennictwa przywileju dla okolicznego Helu przez Krzyżaków. Z najważniejszych zabytków i atrakcji w mieście należy wymienić port rybacki, kościół Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, Muzeum pod Strzechą, latarnię morską czy molo na Zatokę Pucką. I numer 1. Krynica Morska. Jest to miasto położone w północnej Polsce, w powiecie nowodworskim, w gminie miejskiej o tej samej nazwie. Krynica Morska to przepiękny kurort turystyczny na Mierzei Wiślanej, między Zatoką Gdańską a Zalewem Wiślanym. Populacja miasta wynosi 1286 mieszkańców, a jego powierzchnia to 116 km2. Prawa miejskie Krynica otrzymała dopiero w roku 1991, co było wynikiem rozwijającej się w mieście turystyki. W miejscowości znajdują się liczne pola namiotowe, kempingowe, ośrodki wczasowe oraz hotele. Może poszczycić się własnym letnim kąpieliskiem morskim o długości 1950 metrów, które jest czynne od 24 czerwca do końca sierpnia. Z głównych zabytków miasta i atrakcji należy wymienić kościół parafialny świętego Piotra Apostoła i świętego Franciszka z roku 1938, latarnię morską, miejski port czy najwyższą wydmę na Mierzei Wiślanej, tak zwany Wielbłądzi Grzbiet. I tym sposobem doszliśmy do końca materiału. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz zapraszam do zasubskrybowania kanału i oczywiście zachęcam do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Cześć!